Kraków, lato, 2021 rok. Powietrze było gęste od upału, a wieczorne słońce wpadało przez duże okna sali weselnej, odbijając się w złotych girlandach i białych wstęgach rozwieszonych nad stołami. Orkiestra grała żywe melodie, kelnerzy w białych koszulach krążyli między gośćmi, niosąc półmiski z mięsem i karawki wina. Wszyscy byli już w doskonałym nastroju, rozmowy mieszały się z głośnym śmiechem, a szum talerzy tworzył tło dla tego, co miało się wydarzyć. Helena siedziała przy stoliku prawie pod ścianą, blisko wyjścia na taras. Nie protestowała, kiedy ją tam posadzono, choć dobrze wiedziała, że to miejsce z dala od centrum wydarzeń. Patrzyła na syna, który jeszcze niedawno był jej chłopcem w szkolnym mundurku, a teraz stał wyprostowany w eleganckim garniturze, obok uśmiechniętej panny młodej. Wiedziała, ile w niego włożyła nie tylko pieniędzy, ale serca, czasu, zdrowia. Każdy sukces, każda lekcja opłacona z oszczędności, każda noc spędzona przy jego łóżku, gdy chorował. Teraz miała być tylko tłem dla czyjegoś przedstawienia. Paweł uniósł kieliszek, a sala ucichła. Mówił głośno, pewnie, z tym nowym tonem, którego Helena zaczęła w nim nie lubić, trochę zbyt pewnym siebie, trochę zbyt obcym. Podziękował gościom za przybycie, pochwalił piękno uroczystości, a potem zwrócił się do teściowej, Krystyny. Szczególne podziękowania dla mamy Magdy, która w całości opłaciła to wspaniałe wesele, powiedział. Goście zaczęli bić brawo. I wtedy dodał, a moja mama jest dziś tylko gościem. Cieszę się, że przyszła. Te słowa spadły na Helenę jak kubeł lodowatej wody. Usłyszała kilka stłumionych chichotów, ktoś pochylił się do sąsiada, szepcząc coś z uśmiechem. Krystyna patrzyła z samozadowoleniem, a Magda, choć próbowała utrzymać uśmiech, miała w oczach błysk niepokoju. Helena poczuła w sobie coś, czego dawno nie czuła, mieszankę wstydu, złości i zimnej determinacji. Powoli wstała. Szum rozmów ucichł. Ruszyła między stolikami, jej obcasy stukały w parkiet w równym rytmie. Stanęła tak, aby wszyscy mogli ją zobaczyć, ale nie sięgnęła po mikrofon. Jej spojrzenie przesunęło się po twarzach gości, aż zatrzymało się na synu. Wypowiedziała jedno zdanie. Krótkie, bez podniesionego głosu, ale wyraźne i spokojne. Nie był to krzyk, nie była to obelga, raczej wyrok. Nikt w sali nie odważył się przerwać ciszy, która nastała. Magda pobladła, jej dłoń drgnęła i kieliszek z szampanem wysunął się, rozbijając na podłodze. Paweł spiął ramiona, Krystyna zacisnęła usta tak, że zrobiły się wąską kreską. Kilka osób nerwowo się zaśmiało, ale ten śmiech zgasł równie szybko, jak się pojawił. Helena nie powiedziała już nic. Odwróciła się i wróciła na swoje miejsce.
Usiadła spokojnie, jakby to, co zrobiła, było czymś oczywistym i naturalnym. Orkiestra próbowała przywrócić atmosferę, zaczynając kolejną piosenkę, ale sala już nie była taka sama. Goście zaczęli szeptać między sobą, a spojrzenia, które co chwilę padały w stronę Heleny, były pełne pytań. Paweł próbował udawać, że wszystko jest w porządku, żartował z kolegami przy stole, lecz ruchy miał napięte. Magda przez resztę wieczoru bawiła się serwetką, unikając wzroku teściowej. Helena jadła powoli, nie biorąc udziału w rozmowach. Myśli miała gdzie indziej. To, co się wydarzyło, było tylko punktem kulminacyjnym czegoś, co zaczęło się dużo wcześniej. Wiedziała, że ten dzień jest konsekwencją lat, w których stopniowo odsuwano ją na bok. Czuła, że nadszedł moment, aby wrócić pamięcią do tamtych chwil i zrozumieć, jak to się stało, że dziś, w dniu ślubu swojego syna, stała się tylko gościem. 2 lata wcześniej Paweł wrócił z pracy z tym specyficznym błyskiem w oczach, który Helena pamiętała jeszcze z czasów jego pierwszych młodzieńczych zauroczeń. Przedstawił jej Magdę, dziewczynę o perfekcyjnie ułożonych włosach, modnym płaszczu i spojrzeniu, które oceniało otoczenie w ułamku sekundy. Magda pochodziła z zamożnej rodziny, miała ambicje i plany, o których mówiła z pewnością siebie, jakby wszystko było już zapisane w kalendarzu. Helena, z natury gościnna, zaprosiła ich do stołu, podała domowy rosół i makowiec. Magda uśmiechała się uprzejmie, ale jadła ostrożnie, jak ktoś, kto woli restauracyjne menu od domowych obiadów. Początkowo Helena starała się nawiązać kontakt. Proponowała wspólne zakupy, pytała, czy Magda lubi gotować, czy może ma ochotę pojechać razem na targ po świeże warzywa. Ale za każdym razem spotykała się z wymówkami, brak czasu, pilne spotkania, może innym razem. Niepokoiło ją, że Paweł coraz częściej odpowiadał w jej imieniu, jakby przejął nawyki unikania bliskości. Zamiast wspólnych niedzielnych obiadów w domu matki, spędzał weekendy w towarzystwie Magdy i jej przyjaciół. Helena szybko zrozumiała, że źródłem chłodu jest nie tylko Magda. Podczas jednego z rodzinnych spotkań pojawiła się Krystyna, matka Magdy. Kobieta w eleganckim garniturze, z perłami na szyi, mówiła donośnym głosem, jak ktoś, kto lubi, gdy wszyscy słuchają. W jej słowach nie było bezpośredniej krytyki, ale ton i dobór tematów dawały jasno do zrozumienia, że uważa się za osobę z wyższej sfery. W rozmowach o wystroju mieszkań czy podróżach Krystyna potrafiła wtrącić zdanie w rodzaju: wie pani, nie każdy ma gust do takich rzeczy, to się ma od urodzenia. Helena udawała, że nie słyszy ukrytych aluzji, ale wewnętrznie czuła, że jest oceniana. Z biegiem miesięcy Paweł zaczął rzadziej dzwonić. Zwykłe, co słychać, zamieniało się w krótkie rozmowy, kończone po kilku minutach. Kiedy Helena próbowała zaprosić go na obiad, często słyszała, że nie ma kiedy albo zobaczymy.
Odwiedziny stawały się coraz rzadsze, a kiedy już przyjeżdżał, był nieobecny myślami, patrzył w telefon lub spieszył się do wyjścia. Helena widziała, że ktoś inny przejmuje jej miejsce w jego codziennym życiu i nie była to tylko Magda. Krystyna miała w tym swój cichy, ale konsekwentny udział. Podczas jednego spotkania w większym gronie, w restauracji, Krystyna pozwoliła sobie na komentarz, który utkwił Helenie w pamięci. Rozmawiano o planach weselnych Magdy i Pawła, a Krystyna, z uśmiechem, rzuciła: Wiesz, Paweł, dobrze, że Magda pomoże ci się odnaleźć w tym świecie, bo jednak wychowanie w mniejszych miejscowościach daje inne przyzwyczajenia. A Helena, no, najlepiej jak będzie po prostu cieszyć się chwilą, nie wychodząc przed szereg. Na sali zrobiło się cicho na moment, a potem ktoś zmienił temat. Helena nie skomentowała, ale poczuła, jak to zdanie wbija się w nią jak szpilka. Pewnego chłodnego marcowego popołudnia Helena postanowiła pojechać do Pawła bez zapowiedzi. Chciała przywieźć mu słoik domowego bigosu i świeżo upieczony chleb. Kiedy otworzył jej drzwi, poczuła dziwną atmosferę w mieszkaniu, czysto, ale bez ciepła, jak w katalogu meblowym. Przechodząc do salonu, zauważyła uchylone drzwi na balkon. Wyszła i zamarła. Na podłodze, wśród starych kartonów, leżały jej prezenty, wełniany koc, który robiła na drutach przez kilka wieczorów, porcelanowy serwis do kawy, kupiony w prezencie na jego pierwszą rocznicę pracy, ramka ze zdjęciem, na którym Paweł miał może 10 lat i trzymał ją za rękę. Wszystko było rzucone byle jak, przykryte folią, jak rzeczy przeznaczone do wyrzucenia. Helena poczuła, jak ściska ją w gardle. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, do pokoju weszła Magda, w jedwabnym szlafroku, z lekko uniesioną brwią. O, jest pani, rzuciła chłodno, jakby jej obecność była czymś niepożądanym. Paweł stanął między nimi, ale zamiast wyjaśniać, powiedział tylko, że te rzeczy nie pasują do nowego wystroju. Helena próbowała spokojnie wytłumaczyć, że to pamiątki, część ich historii. Paweł wzruszył ramionami, a Magda dodała, że chcą urządzić wszystko po swojemu, od nowa. Rozmowa przerodziła się w awanturę. Helena czuła, że każde jej słowo odbija się od muru obojętności. Paweł bronił Magdy, jakby każde zdanie matki było atakiem. W końcu wyszła, trzymając torbę z bigosem, którego już nie miała ochoty zostawiać. Idąc ulicą, czuła, że ten dzień coś w niej złamał. To mieszkanie, do którego tyle włożyła, od pomocy przy remoncie po drobne prezenty, przestało być jej domem, a syn przestał być tym chłopcem, którego wychowywała z myślą, że zawsze będą blisko. Zaproszenie przyszło dokładnie miesiąc przed planowaną datą ślubu.
Helena znalazła je w skrzynce pocztowej, w białej kopercie z drukowanym adresem. W środku była elegancka karta z pozłacanymi literami, informująca o miejscu i godzinie ceremonii. Tekst był poprawny, uprzejmy, ale chłodny, jakby ktoś pisał go do dalekiego znajomego, a nie do matki pana młodego. Brakowało w nim osobistego słowa, krótkiej notatki od Pawła, czegokolwiek, co dałoby jej poczucie, że jest mile widziana. W czytaniu tej karty było coś, co od razu ściągnęło jej serce w dół. Kilka dni później Helena usłyszała od znajomej, że wesele odbędzie się w jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji nad Wisłą. Miejsce znane było z panoramicznego widoku na rzekę, menu przygotowanego przez nagradzanych kucharzy i cen, które dla przeciętnego człowieka były nieosiągalne. Nie zdziwiło jej to. Wiedziała, że Magda i Krystyna chcą zrobić wrażenie na gościach, a takie miejsce gwarantowało efekt. Tylko że w tej wizji nie było miejsca na skromność, na rodzinne ciepło, które Helena uważała za istotę takich uroczystości. Mimo to postanowiła zaoferować swoją pomoc. Zadzwoniła do Pawła z propozycją, że dorzuci się do kosztów, może opłaci kwiaty, fotografię albo część przyjęcia. W jej głosie było autentyczne pragnienie wsparcia, ale odpowiedź syna była szybka i jednoznaczna. Mamy wszystko opłacone, mamo, nie martw się. To nie martw się zabrzmiało jak zamknięcie drzwi. Paweł nie rozwijał tematu, nie pytał o jej zdanie, nie zaprosił do wspólnego planowania. Było jasne, że finanse i decyzje są w rękach Krystyny. Zaproszenie na próbę weselną odebrała jako okazję, by choć na chwilę poczuć się częścią przygotowań. Sala była już częściowo udekorowana, kelnerzy ustawiali stoły, a fotograf testował oświetlenie. Krystyna krążyła między nimi jak dyrygent, udzielając wskazówek i poprawiając najmniejsze szczegóły. Kiedy doszło do omawiania rozmieszczenia gości, Krystyna rzuciła półgłośno, ale wystarczająco wyraźnie, by Helena to usłyszała: Helena jest mamą prostą, niech siedzi i się uśmiecha, to jej rola. Kilka osób uśmiechnęło się nerwowo, ale nikt nie zareagował. Paweł stał obok i milczał. Dla Heleny było to potwierdzenie, że ta uroczystość nie jest o miłości jej syna, lecz o demonstracji statusu jego nowej rodziny. Dzień wesela zaczął się pogodnie, ale Helena czuła w środku ciężar. Ubrała się starannie, granatowa sukienka, prosta biżuteria, starannie upięte włosy. Chciała wyglądać elegancko, ale nie przytłaczać młodych. Na miejscu powitał ją kelner i zaprowadził do stolika. Był to stolik w rogu sali, z dalekimi krewnymi Pawła, których ledwie znała. Główny stół ustawiono na podwyższeniu, skąd rozciągał się widok na całą salę, a przy nim zasiadali młodzi, Krystyna, najbliżsi przyjaciele i kilku wpływowych gości. Helena siedziała tak daleko, że musiała się wychylać, by zobaczyć twarz syna.
Sala była pełna świateł, muzyki i rozmów, ale Helena czuła się jak obserwatorka. Rozmowy przy jej stole toczyły się o dawnych rodzinnych sprawach, w których nie uczestniczyła od lat. Oglądała, jak Magda pozuje do zdjęć z kolejnymi gośćmi, jak Paweł uśmiecha się szeroko, obejmując teściową, a Krystyna przyjmuje gratulacje z miną królowej. Czekała na moment, w którym ktoś wspomni o niej, ale ten moment nie nadchodził. Pierwsze tosty zabrzmiały jak fragmenty scenariusza starannie napisanego przez kogoś innego. Wiodącym motywem była wdzięczność dla Krystyny, która z sercem i poświęceniem zorganizowała wszystko w najmniejszym szczególe. Goście bili brawo, fotograf robił kolejne ujęcia, a nazwisko Heleny nie padło ani razu. Patrzyła na to z mieszanką goryczy i smutku. Nie chodziło jej o aplauz, lecz o zwykłe uznanie, że też jest częścią życia Pawła. Helena zrozumiała, że w tej sali jej rola została sprowadzona do zera. Była tylko symbolem, matką, która wychowała syna, by mógł teraz stać w świetle reflektorów u boku innej rodziny. Wszystko, co włożyła w jego życie, zostało zrzucone z tej sceny tak, jak jej prezenty wyrzucone kiedyś na balkon. I choć siedziała spokojnie, z uśmiechem uprzejmości, w środku czuła, że to wesele jest ostatecznym potwierdzeniem jej miejsca, daleko od centrum, na obrzeżach własnej historii. Kiedy prowadzący ogłosił, że teraz głos zabierze pan młody, cała sala ucichła. Paweł wstał, poprawił marynarkę i chwycił za mikrofon. Zaczął od kilku żartów o wspólnym życiu, opowiedział anegdotę o tym, jak poznał Magdę, a potem przeszedł do podziękowań. Mówił o przyjaciołach, o rodzinie panny młodej, aż w końcu spojrzał na Krystynę i z szerokim uśmiechem oznajmił, że szczególne brawa należą się mamie Magdy, która w całości opłaciła to wyjątkowe wesele. Goście zareagowali gromkimi oklaskami, Krystyna poprawiła naszyjnik, uśmiechnęła się triumfalnie. Paweł dodał jeszcze jedno zdanie, a moja mama jest dziś po prostu gościem. Cieszę się, że jest z nami. Słowa te zawisły w powietrzu ciężarem, którego Paweł zdawał się nie dostrzegać. Przy kilku stołach rozległy się tłumione chichoty, ktoś wymienił spojrzenie z sąsiadem, a Helena poczuła, jak jej serce robi się ciężkie, a krew zaczyna pulsować w skroniach. Nie było w tym stwierdzeniu otwartej złośliwości, ale była obojętność, która bolała bardziej niż najostrzejsza krytyka. Powoli wstała. Nie robiła gwałtownych ruchów, ale jej prosty, pewny krok przyciągnął uwagę gości. Szła między stołami, a jej spojrzenie przesuwało się po twarzach, jedni patrzyli z ciekawością, inni spuszczali wzrok. Zatrzymała się w miejscu, skąd widać było zarówno główny stół, jak i większość sali. Nie sięgnęła po mikrofon. Stała wyprostowana, a jej głos był na tyle mocny, że wszyscy go usłyszeli. Powiedziała jedno zdanie. Krótkie, celne, bez podniesionego tonu, ale z taką stanowczością, że dźwięk muzyki ucichł w tle, a rozmowy zamarły.
Magda pobladła. Jej ręka drgnęła i kieliszek, który trzymała, wyślizgnął się, rozbijając o podłogę. Ktoś w pobliżu zachichotał nerwowo, lecz natychmiast spoważniał, widząc napięcie w powietrzu. Krystyna zacisnęła usta tak, że zrobiły się cienką kreską, a Paweł patrzył na matkę z czymś pomiędzy zdziwieniem a irytacją. Po chwili prowadzący próbował rozładować sytuację, żartując o wielkich emocjach tego dnia, ale sala już nie była taka sama. Muzyka wznowiła grę, kelnerzy wrócili do roznoszenia dań, lecz rozmowy przy stołach stały się bardziej ściszone. Goście zaczęli szeptać między sobą, zerkając w stronę Heleny. Jedni mieli w oczach uznanie, inni dezaprobatę, jakby uznali, że takie rzeczy załatwia się w cztery oczy, a nie przy całej sali. Helena wróciła do swojego miejsca i spokojnie usiadła. Jadła powoli, nie uczestnicząc w rozmowach. Widziała, jak Paweł z Magdą próbują kontynuować zabawę, ale ich ruchy były sztywne, a uśmiechy wymuszone. Krystyna przez resztę wieczoru zachowywała się jak generał na polu bitwy, kontrolowała sytuację, ale w jej spojrzeniu pojawił się cień złości. Po godzinie Helena wstała ponownie, tym razem po to, by wyjść. Założyła płaszcz, pożegnała się tylko z kilkoma osobami z jej stolika i ruszyła w stronę drzwi. Paweł dostrzegł to z daleka, ale nie podszedł, może zabrakło mu odwagi, może wciąż był zbyt zaskoczony. Drzwi zamknęły się za nią, a ona poczuła, że zrzuciła z siebie ciężar. Następnego dnia telefon zaczął dzwonić od rana. Najpierw kuzynka z Poznania, która półgłosem powiedziała, że trzeba było im to powiedzieć, Helena, dobrze zrobiłaś. Potem ciotka z Wrocławia, która ostrzegała, że takie rzeczy mogą się źle skończyć, bo rodzina panny młodej będzie pamiętać. Każda rozmowa była inna, jedni gratulowali odwagi, inni próbowali przekonać, że wybrała najgorszy moment. Paweł dzwonił kilkukrotnie. Helena widziała jego imię na ekranie, ale nie odbierała. Wiedziała, że rozmowa w tym momencie niczego nie zmieni, emocje były zbyt świeże, a słowa, które padły, zbyt mocne. Potrzebował czasu, żeby zrozumieć, dlaczego to zrobiła. Ona sama była pewna jednego, to jedno zdanie miało być początkiem rozmowy, ale najpierw musiało wybrzmieć w jego głowie i w pamięci wszystkich, którzy je usłyszeli. Wieczorem usiadła przy kuchennym stole z kubkiem herbaty. Za oknem padał lekki deszcz, a krople spływały po szybie. Helena patrzyła na nie z dziwnym spokojem. Wesele minęło, ale echo tego, co się wydarzyło, miało zostać na długo zarówno w jej życiu, jak i w życiu jej syna. Minął miesiąc od wesela. Jesienne liście pokryły chodniki, a powietrze pachniało wilgocią. Helena siedziała przy kuchennym stole z kubkiem herbaty, kiedy usłyszała pukanie do drzwi. Otworzyła i zobaczyła Pawła. Wyglądał inaczej niż zwykle, zmęczony, z podkrążonymi oczami, bez tej pewności siebie, którą tak ostentacyjnie prezentował na weselu. Kurtkę miał niedopiętą, a w dłoni trzymał torbę, jakby wyszedł z domu w pośpiechu. Wszedł bez słowa, usiadł przy stole i spuścił wzrok. Helena postawiła przed nim filiżankę kawy.
Przez chwilę siedzieli w ciszy, słychać było tylko odgłos deszczu uderzającego o parapet. Paweł w końcu odezwał się, mówiąc, że między nim a Magdą nie układa się dobrze. Zaczęły się kłótnie o pieniądze, o to, gdzie spędzają czas, a Krystyna wtrąca się w każdą decyzję. Paweł przyznał, że od dnia wesela nie może przestać myśleć o tym, co Helena powiedziała. W jego głosie było napięcie, ale i ciekawość, jakby chciał wreszcie usłyszeć wyjaśnienie. Helena spojrzała na niego spokojnie i powiedziała: na weselu powiedziałam, nie płaciłam za wesele, ale płaciłam za jego życie. I zapłaciłam w całości. Paweł zmarszczył brwi, ale nie odezwał się od razu. Widać było, że słowa te pracują w jego głowie. Po chwili zrozumienie pojawiło się w jego oczach. Wiedział, że matka mówi o czymś znacznie większym niż pieniądze, o latach opieki, o wysiłku włożonym w jego wychowanie, o wyrzeczeniach, które ponosiła, aby mógł zdobywać wykształcenie, mieć dach nad głową, jeść ciepły obiad każdego dnia. Milczenie między nimi było długie, ale nie ciężkie. Helena czuła, że jej słowa dotarły tam, gdzie miały dotrzeć. Paweł jednak miał jeszcze jedną rzecz do powiedzenia. Przyznał, że Magda i Krystyna od kilku tygodni rozmawiały o sprzedaży mieszkania, które Helena kiedyś mu przepisała. Chciały zainwestować w nowy dom, większy, w lepszej dzielnicy, odpowiadający ich pozycji. Paweł nie widział w tym problemu, dopóki nie dowiedział się, że sprawa jest bardziej skomplikowana. Helena uśmiechnęła się lekko i odsunęła filiżankę. Wyjaśniła, że kiedy Paweł skończył 18 lat, przepisała mu mieszkanie, ale nie bez zabezpieczenia. W akcie darowizny zawarła klauzulę o prawie dożywotniego zamieszkania. Oznaczało to, że nawet jeśli ktoś próbowałby sprzedać mieszkanie, nie mógłby tego zrobić bez jej zgody, a ona wciąż miałaby prawo w nim mieszkać do końca życia. Dokumenty były ważne i nienaruszalne. Paweł zamilkł, wyraźnie zaskoczony. Dopiero teraz uświadomił sobie, że matka przewidziała taki scenariusz dużo wcześniej. Zrozumiał, że nie była naiwna i nie oddała mu mieszkania bezmyślnie. To był gest zaufania, ale i rozsądku, który miał chronić ją przed ewentualną chciwością innych. W jego oczach pojawiło się coś, czego dawno w nich nie było, szacunek. Helena nie mówiła tego, żeby triumfować. Nie chciała, by czuł się winny, ale wiedziała, że musi znać prawdę. Życie nauczyło ją, że można odebrać człowiekowi chwilę radości, można go odepchnąć z centrum wydarzeń, ale nie można zabrać tego, co włożyło się w jego serce i umysł. To, co dała Pawłowi wychowanie, wartości, wsparcie, było nie do sprzedania. Paweł wstał, jakby chciał coś powiedzieć, ale zrezygnował. Wyszedł po chwili, a Helena została sama w kuchni. Czuła mieszankę spokoju i smutku, bo wiedziała, że ich relacja wymaga czasu, aby odbudować się po wszystkim. Nie oczekiwała szybkich gestów, ale była pewna, że jej słowa zapadły mu w pamięć na długo. Wieczorem zrobiła sobie herbatę i usiadła przy oknie. Na podwórku sąsiedzkie dzieci grały w piłkę, ich śmiech niósł się po mokrym asfalcie.
Helena patrzyła na nich z łagodnym uśmiechem. Wiedziała, że jej życie miało sens, bo potrafiła dawać to, co najważniejsze, nawet jeśli nie zawsze było to doceniane od razu. A to jedno zdanie, wypowiedziane na weselu, już zadziałało, może nie zmieniło przeszłości, ale zaczęło kształtować przyszłość. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.